Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo w każdym odcinku, jak jesteś nowy na kanale, to sobie zasubskrybuj z dzwoneczkiem i wbijaj codziennie na filmy, bo w każdym odcinku do wygrania masz skina, blika, doładowanko bądź jakieś złote kody, więc sobie wbijaj, ale jeśli chcesz w ogóle brać udział, musisz mieć mój kod promocyjny użyty tutaj, kodzik Esteban daje Ci e, pięć procent do wpłaty oraz darmową skrzynkę, jak jeszcze na G cztery nie grałeś, więc zapraszam. E, no i oczywiście e, my dzisiaj próbujemy zrobić profit. Mamy dzisiaj tysiąc złotych, dużo, mało, nie wiem. Zależy, zależy wiadomo od tego, jakie skrzynki dzisiaj będziemy otwierać. E, no i zobaczymy. Zobaczymy na razie na spokojnie. E, wejdziemy sobie w ten odcineczek i myślę, że skrzyneczki z nazwą Esteban możemy sobie kliknąć parę, e, takich skrzyneczek, powiedzmy od trzydziestu do sześćdziesięciu złotych. E, no i mamy Esteban pięć procent profit. Okej. Okej, w porządku skrzynka. Pyknijmy sobie pięć za... Nie, nie, nie. trzy. Za sto trzydzieści osiem złotych. No bo wiadomo, że każdy grosz tutaj się liczy, ale jakby wypadło coś grubego, no ale niestety nie wypada. Dobra, to jeszcze jedna, może akurat poleci ten Bloodsport, no to by naprawdę dało nam fajny... No jest Bloodsport, ale nie ten, który chcieliśmy. Dobra, to dzisiaj otworzymy sobie też troszkę skrzyneczek eventowych. Wy oczywiście pamiętajcie o tym, że jak chcecie wygrać oprócz kodu, musicie mieć łapkę w górę, komentarz oraz ee, suba z dzwonem, nie? Ale to już mówiłem. No i myślę, że pootwieramy sobie te skrzynki za trzydzieści dwa złote też. trzy na początek, dziewięćdziesiąt sześć złotych wydajemy. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego G cztery nam przyniesie. No powiem tak, bardzo, bardzo niepokojąco zaczyna się ten odcinek. No ale dobra, próbujemy. Okej, te Amber Fade'y chyba zwracają. Mm, a nie, pięć złotych. Kurde, myśl, no powiem wam, że jest na razie lipa. Przynajmniej e, nabijamy sobie te eventowe punkty. Okej, tu będzie lepiej. Ten S G kosztuje sześć dych, ale reszta też słabo. Kurde, no dawać, dawać. Nie będę czytał tej nazwy, ale jest ta skrzynka w stanie naprawdę fajnie rzucić, no ale póki co jest bardzo słabo. Dobra, trzy na faście. trzy na faście. Dobra, zerujemy na tej skrzynce. No powiem wam, że ani razu nie zwróciła. No to jest niemożliwe. Ani razu nie było profitu. Jak otwierałem ją na tych odcinkach e, z testowania tej skrzynki, to ona naprawdę potrafiła fajnie dać. Ten skaucik warty jest ile? trzydzieści osiem złotych. No okej. No ale powiem wam, że jest lipa. Ja oczywiście mam program partnerski i widzę, że wpłacacie naprawdę bardzo grubo, więc wypłacimy sobie to. No i mamy te dodatkowe sto czterdzieści trzy złote. No ale i tak, no powiem wam szczerze, że jest naprawdę słabo. Zróbmy sobie kontrakt e, z tych itemów najdroższych trzysta trzydzieści sześć złotych. Jest, są Shadow Daggerki, to już jest dobrze. Boreal Foresty. Aha, dwa złote w plecy. No to fenomenalnie. Myślałem, że jest lepiej.
Jeszcze jeden, jest naklejka, uwaga, naklejka warta dwieście trzydzieści sześć. No powiem Wam tak, jest ciężko, szczególnie, że odebraliśmy jeszcze te sto czterdzieści złotych. Dziękuję Wam serdecznie, widzowie, za wpłaty. Naprawdę, te wpłaty no wspierają mnie, także z góry Wam za to dziękuję. No a my mamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. No będzie ciężko, będzie dzisiaj na pewno ciężko coś zrobić, no ale to trzeba otworzyć jakąś e, skrzynię Neon Time. Neon Time, bardzo ładna skrzynka. Jeśli chodzi o itemki, mam nadzieję, że będzie też tak, jeśli chodzi o drop. sto trzydzieści sześć złotych. Hmm, no musiałby być Factory New StatTrak, ale, ale, ale nie jest. Ale dobra, nie ma tragedii, to jeszcze sobie otwórzmy cztery takie skrzynki. Daj coś jeszcze. Okej, to jest, to jest lepiej, bo Neon Rider sam ko- może kosztować tysiąc pięćset. No oczywiście ten najgorszy, ale dobra. Robimy jeszcze jeden kontrakt. Ostatnie kontrakty mi nie oddają, więc mam nadzieję, że teraz jest A U G. To chyba nie będzie dobrze. dwieście dwadzieścia pięć. No dobra, no nie jest, nie ma tragedii, powiem tak, nie ma tragedii. Przejdźmy sobie do eventu. Mamy trzy tysiące siedemset dwadzieścia punkcików, które sobie wydamy w breakerze i podwyższę sobie cenę zdrapki. A walnijmy jedną. Walnijmy jedną za trzy i pół koła. Dajcie znać w komentarzu, którą wy byście z tych dziesięciu wybrali. Ja wybiorę lewo dół i zobaczmy, co tu będzie. O Jezu, dziewięć złotych. No szkoda, szkoda, ale dobra. No mamy jeszcze te trzysta pięćdziesiąt złotych. Mm, S G, S G sobie otwórzmy. Cyk, pięć takich skrzyneczek za sześć dych. Tu może polecieć ten skaucik za dwa koła, no to było... Ja pie... Zawał serca mam, widzowie. Ale okej, to, to, to jest naprawdę dobry drop, ale patrzcie tego Big Irona i tego Death Strike'a. Przecież to są identyczne skauty praktycznie. Ten jest jaśniejszy. Ja już myślałem, że leci ten skaucik. No dobra. Profit to profit. No tutaj lipa, bo ten paralityk, no paralaks. <laughs> No nie, dobra, popłynęliśmy. No cóż, widzowie, dzisiaj nie mój dzień. Dzisiaj nie mój dzień, ale zróbmy sobie olina sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. A pyknijmy sobie jakąś skrzynkę graczy. Nie moją, ale po prostu sto sześćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt dziewięć. E, troszkę takich skrzynek jest. No to weźmy sobie Nice G G. Próbujmy. Zrzut ekranu już chciałem robić. Nie wiem, co ja robię. Otwieramy. No i uwaga, co dostaniemy? Akwamarynka warta sto złotych. No to na sam koniec robimy kontrakt z tych itemów, które tutaj mamy. Ok, dwieście czterdzieści złotych. Jest gloczek. Jest gloczek Gamma Doppler Field Tested za sto czterdzieści sześć złotych. No dobra, widzowie, cóż, dzisiaj się nie udało, ale pamiętajcie, żeby mieć łapę, komentarz, jak chcecie wygrać skina. I w ogóle nie wiem, jaki skin jest dla Was, to to randomowy skinek za dyszkę dla widza, także subskrybuj kanał, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.